Witam, witam na kanale LukStep Kielce. Chciałbym Wam przedstawić mojego Xmotosa X B osiemdziesiąt osiem. Zdjęta okleina, żeby były białe plastiki. Ogólnie tak jak teraz bardzo przypomina nowe Husqvarny. Z ciekawostek lampa i czasza jeden do jeden pasuje z Husqvarny dwa tysiące siedemnaście rocznik chyba w górę, aż do dwa dziewiętnaście z tego co kojarzę. Ogólnie jak wiadomo jest to Chińczyk Xmotos, silnik Zongshen. No, ten silnik już jest, y, u nas produkowany no, co najmniej dziesięć lat. Ja miałem podobne moto z takim praktycznie samym silnikiem Diabolini z dwa tysiące jedenastego roku, także co najmniej dziewięć lat, y, od dziewięciu lat ten silnik jest znany i tu za, za dużo się w nim nie zmieniło. Z wyglądu jest identyczny jak w moim Diabolini z dwa tysiące jedenastego roku. Dodam, że na crossach, quadach, ogólnie offroadem interesuję się ponad dziesięć lat. Także wiedzę, doświadczenie przez ten czas zdobyłem. Wiadomo, jeśli jeździ się w, w terenie, czy kogoś pasją jest offroad, crossy, quady, no to niestety te sprzęty w ciężkim terenie, czy jak ktoś ma mało wiedzy, potrafią być zawodne, czy tam, no trzeba po prostu często je serwisować. Także ja zajmuję się tym sam. No i część wiedzy zdobytej przez te kilka lat jest, jest użytej, żeby ten motor po prostu działał tak, jak teraz działa. Czyli oczywiście nie ma żadnych odkręcających się śrubek, wirujących, wibrujących elementów. Wszystko jest jak w tak zwanych firmówkach, bynajmniej jeśli chodzi o części. Olej w lagach jest firmowy, Repsola, tak samo w tylnym zawieszeniu. Więc no, pracuje to całkowicie inaczej niż na tak zwanym oleju ryżowym z Chin. Do lag polecam sobie zamontować takie odpowietrzniki. One kosztują około sześćdziesiąt złotych, bo niestety w upały czy po jakichś skokach te lagi potrafią się zapowietrzać. I tutaj oryginalnie są śrubki odpowietrzające, tylko za każdym razem trzeba je wykręcać. A tu wystarczy nacisnąć kapselek i gaz schodzi automatycznie. Także to zawieszenie po prostu pracuje no w pełnym zakresie, non-stop. Nic, jeśli lagi się nie zapowietrzają, więc ten skok tego zawieszenia, wszystko pracuje tak jak, tak jak powinno.
No, motorek mam już jesienią dwa tysiące dziewiętnastego został zakupiony, także troszkę jest jeżdżony. Tak jak obserwowałem komentarze pod filmami Xmotos, jak naciągnąć łańcuch, i po-, powinno to wyglądać mniej więcej tak. Powinien się on opierać na tej rolce tutaj prowadzącej, bo jeśli go naciągniemy na sztywno, to zawieszenie nie będzie pracować w pełnym, w pełnym zakresie. Będzie łańcuch ograniczał skok zawieszenia, łańcuch też będzie się dużo szybciej wyciągał, bo po prostu, e, no, masa na, naszego ciała będzie, no, będzie, będzie się rozciągał. Co tu dużo, co tu dużo mówić. Więc według mnie, no i nie tylko mnie, tak mniej więcej powinien być naciągnięty łańcuch w krosówce. Wiadomo, że w Hondzie, Kawasaki, K T M jest to troszkę inaczej, bo tam też trzeba wziąć pod uwagę S A G, czyli opad motocykla. No, w chińskich motocyklach nie istnieje coś takiego jak S A G, bo jakbyśmy chcieli jakieś sagi ustawiać, to zawieszenie by dobijało. Zresztą pokażę, że ja też na początku miałem z tym problem. Ale odpowiednia ilość oleju, gęstość i odpowiednie ustawienie sprężyny wyeliminowały ten problem. Teraz zawieszenie pracuje w pełnym zakresie, nie dobija, można skakać, jeździć na, na jednym kole, nic tam się z tym, nic tam się z tym nie dzieje. No niestety nagrywam telefonem, więc jakość będzie taka sobie, widzę, że gubi ostrość. Osłony lag z Polisporta. No w sumie to taki tylko stylistyczny zabieg. Ja wiem, czy to coś pomaga. Nakładki na szprychy M X Spoke Covers. Polecam, jeśli ktoś jeździ na przykład w butach crossowych czy enduro, enduro zainstalować zamo-, takie zaślepki, kupić sobie. Wtedy dużo dłużej, e, no buty nam pożyją, bo po prostu nie drapie, nie zdziera się tutaj. To koszt, nie wiem, za dwadzieścia pięć sztuk, ile tam jest, dziesięć złotych, czy nie pamiętam.
I teraz odwieczne pytanie w internetach, czy mocy nie brakuje? Zależy, kto co ma na myśli. Ja, tak jak mówię, jeździłem e, Yamahą Raptor, e, Polarisem Predatorem, krosówkami, Suzuki czterysta pięćdziesiąt dwa. No bardzo od tych dziesięciu lat myślę, że miałem z pięćdziesiąt maszyn, jak nie więcej. E, nawet po swapie silnika kłady miałem z, z C B pięćset czy z Kawasaki R sześć. No tam jest moc niesamowita i jest to mój świadomy wybór, gdyż po prostu tutaj, jeśli nawet coś by się posypało w silniku, to naprawa tego kosztuje niewiele. Dodam, że cały cylinder, cała góra, czyli cylinder, tłok, zawory, no cała po prostu góra silnika to jest koszt pięćset sześćset złotych. Więc jak wymieniałem w Polarisie tłok, no to tyle kosztował sam tłok z pierścieniami. Także koszty utrzymania maszyny są no dużo, dużo niższe. Wiadomo, że jeśli ktoś tam zaczyna, nie dysponuje dużym budżetem, więc te osiemdziesiąt czy, czy nawet te pięćset złotych to będzie mu się wydawało, że to jest dużo na jakieś remonty. Ale jeśli pojeździłby firmówkami, K T M-ami i tym no, markowymi maszynami i zaczął zmieniać tłok, rozrządy, <laughs> łożyska, no wiadomo, no to wszystko kosztuje kilka razy więcej niż, e, niż w tej maszynie. Oczywiście nie mówię, że tam w Japońcu co trz-, co dwadzieścia czy co trzydzieści motogodzin coś trzeba robić, no ale tutaj jeśli coś się urwie, złamie, wygnie, no to kupimy to za parę złotych. Nową część. Myślę, że cena, jakość na chwilę obecną nie ma nic lepszego na polskim rynku. Jest jeszcze fajniejsze, są dwie fajniejsze wersje X B trzydzieści dziewięć i X B trzydzieści siedem, e, które mają troszkę podniesioną moc. No zakładam, że pewnie przez to, przez wałki rozrządu i przez górę, gł-, e, przez głowicę, bo wątpię, żeby coś innego tutaj, e, ruszali, i mają zawieszenie, e, z przodu regulowane, dobicie, odbicie i tak samo z tyłu. No można już jak w, jak w typowych, e, krosówkach czy, czy endorówkach, więc można sobie wszystko, e, pod swoją wagę wyregulować. No tutaj niestety musimy sobie to robić, e, olejem, jeśli chodzi o przednie lagi czy tylnie lagi. Musimy dobrać odpowiedni olej i do, do odpowiednią ilość tego oleju pod swoją wagę.
Jeśli ktoś miałby jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Jest to mój pierwszy film, także <laughs> proszę o wyrozumiałość. Przymierzam się też do zakupu kamerki GoPro, więc wtedy pewnie będzie jakiś więcej filmów, czy, czy z serwisowania różnych maszyn, bo znajomi też od czasu do czasu jakieś sprzęty dają mi do naprawy, na wymianę napędu, oleju, czy jak coś nie pali i inne tego typu problemy. Także tak z głowy, bez przygotowania, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Nie wiem, czy tu coś można by więcej dodać. Zębatka z tyłu jest standardowa, z przodu jest siedemnastka, więc dwa albo trzy ząbki więcej. Nie wiem, standardowa ma chyba czternaście albo piętnaście, tu jest siedemnaście, żeby po prostu utrzymywał tę prędkość siedemdziesiąt osiemdziesiąt przelotową i, i nie były bardzo duże obroty. Jedynka też wtedy jest dłuższa, dwójka, a piątka jest wtedy takim jak nadbiegiem na szosę czy, czy na szutry, żeby po prostu silnik nie wył, że się tak wyrażę. Także jeśli ktoś miałby jakieś pytania, to, to zapraszam. Myślę, że z czasem będzie więcej filmów. Także dzięki, pozdrawiam. Hej.